Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać klipsiki do butów, jak się je montuje na pantofelkach. Wyglądają z tyłu tak. Mam taką klamerkę metalową, którą odginamy. Ona ma ząbki od spodu. Także mocując od środka nie zniszczymy wierzchu buta, ponieważ wierzch będzie dotykał do tej właśnie skórki. Więc robimy to tak. Przykładamy do bucika i już jest zamontowane. Tam, nie wiem, czy będzie widać od środka. Tu od środka po prostu pod spodem jest ten klipsik. Odginamy. To jest dosyć ostre tu od tej strony, dlatego będzie się dobrze trzymać tego bucika. Natomiast wierzch tu jest zupełnie gładki i drobny, dlatego nie będzie nas w ogóle obcierać ani nie czuć tego podczas noszenia w klipsa, tym w bucie. To wygląda tak. Buciki z klipsikami. Tu jeszcze chciałam Wam pokazać, bo te klipsy są takie dosyć szersze. I żeby tutaj pasowały do każdego buta, ja zamocowałam, <laughs> tego nie widać, w środku tutaj jest taki drucik, dzięki czemu można sobie ten klipsik przygiąć lub odgiąć i odpowiednio ukształtować w zależności od tego, jaki mamy kształt buta. Także jeszcze raz przypnę. A, bardzo szybko się przypina. Można łatwo przełożyć na inny bucik, także myślę, że to jest dosyć fajna opcja takiego urozmaicenia stylizacji.